Pacjentkę by liczyła mi ład. To nie piszę na karton, wyciął cały las. Nadal patrzę na
Eleanor przesyła 219 zł i 38 groszy. Umban Kazert, Moc Sawia.
Oho.
Ja znalazłem to dosłownie przy tym stoję, to jest jak masz boiler room, to jakbyś po prawo chciał wejść do góry.
Przy liściach.
Tak, przy liściach, no.
Nie ma przecież.
No, to ja tam się...
Nie ma tu Kazerta, dałem, dzięki za wsparcie. Pomimo, że i tak ty wiesz,
nie, nie, ani Włodar, ani Ulfi.
I Ulfik też nie.
No ja nie widziałem, żeby
Ulfik jest 100% clear, ale...
Stop!
Nie.
To nie chodzi o to, że ktoś dziękuje za kwoty czy coś, tylko wiecie,
Stop.
Ja wiem, ale...
Tylko Eleanor jest synem marnotrawnym, on tu próbuje, wiesz, wrócić, sypnąć jednego donate'a, jakiś, kurwa, wiesz.
Widziałem Bela. Babel z kimś był, ale nie pamiętam, kto to był. I to był albo Adrian, albo Kaleson.
Nie, no to ja byłem z Babelem.
To niemożliwe, że to byłem ja.
I to właśnie ty tam byłeś, a ja przybiegłem chyba do Nexa właśnie od tamtej strony i biegłem na kamery sobie.
Okej.
Ja jeszcze dam ciekawostkę, bo... Gdzie skończyłeś Nex tą rundę?
Ja zaraz pod obok kamer.
Jesteś przy elektrykalu jesteś. Nex.
Tak, ale Nex jak coś, Nex wchodził na pewno od dołu do kamer, więc teoretycznie on mógł zabić.
Co? Jak od dołu? Od góry wchodziłem
od góry, kable.
To nie wiem, ja pobierałem.
Nie wchodził od dołu.
No to ja pobierałem, byłem na weaponsach, robiłem download i widziałem twoje stopy, jak przebiegają nade mną. Czy tak jakby pomiędzy komunikacją a weaponsami.
No
dobra, ale...
Albo to byłeś nie, albo Morphling.
Bo...
A ty, Bagieta, co robiłeś?
Ja się skanowałem.
No i w porządku.
No.
I ktoś mi kurto przerwał do chuj.
Ginny?
No dobra,
ja co robiłem?
Mhm.
Ja w tej rundzie zacząłem...
I przebiegałem koło Nitra, robił temperaturkę czy coś tam
Znaczy, ktoś jest podejrzany w ogóle, czy nie?
Mam bardzo ciekawą rolę, która może się przydać później w dalszej części rozgrywki, a tak to wbiegłem do storage'a i tankowałem paliwo do silników.
No dobra, no to skipek
ktoś jest...
i... Dbajcie o siebie, żebyście się nie wyjechali teraz.
Remek Kaleson. Remul.
Dobra.
Remek.
No dobrze, dobrze.
Dobra, powiem tak. <laughs> Zreportujmy Amara, bo to było po prostu nieudolne, stary.
Ale dlaczego?
No bo wchodzę, stary, wychodzisz z komunikacji, wchodzę tam po sekundzie, kurwa, leży, no.
No ale nie, ja nawet nie byłem w komunikacji, tylko wszedłem na ten początkowy korytarz i wyszedłem, bo ja biegam tak, że mam mapę na cały ekran. Ja nie znam tych miejscówek i se chodzę tam, gdzie mam wykrzyknik.
Wiadomo.
Może być egzekucjoner.
Nie no, no naprawdę tak było, no.
No no przysięgam, że to nie ja.
Czyli co, no ogólnie to nie był też Tuszol i Adrian 100%
No Merghani też to nie był. I Tuszol też nie.
Ja robiłem skałki.
Ale dobra,
A jeszcze jest drugi trup przecież.
A gdzie jest ten drugi trup? Gdzieś tam, gdzieś obok?
Nie. Nie, na tym, na...
Jakie skałki?
A gdzie jest drugi?
Jak skałki robiłeś?
A ja nie wiem, gdzie jest drugi, stary, No, załeś i wyszedłeś.
To skałki robił?
Ja nie
Jak robiłeś skałki, Dzinold?
Ja robiłem skałki. Od samego początku.
O, a Dzinold mnie mijał chyba przecież nawet.
Ja
A gdzie są skałki?
Mogłem Dzinolda nie rozjebać.
A, dobra.
Bo miałeś cooldown, jak to było początek rundy.
A, okej.
Ja zrobiłem skałki.
Cofam oskarżenia.
No to możemy zwołtować tego Amara, to jako ma egzekuta na niego.
Ja mogę zaufać.
Ja też mogę zaufać, że
No ale Dzinold, powiedz, mijaliśmy się i byliśmy sami.
Ja jak zrobiłem skałki,
Ale to jest egzekutioner, na pewno, no.
To Amar co, czekaj.
Może robiłeś sobie alibi.
Amar biegł do Weaponsów.
Amar biegł do Weaponsów.
Dobra, Bagieta, ty jesteś drugi impostor.
Nie, ja nie jestem.
Proszę
What a shit?
Oj, Kalesa chyba nie trafił kogoś.
Oj, chyba ktoś nie trafił w kogoś. <laughs>
A, czyli to nie jest egze. Dobra, no to bierzemy Amara.
No to bierzemy Amara, bo nie.
No ja piernie.
<laughs>
No stary, to było strasznie nieudolne, no.
Ale kurwa, z Volta dał.
Self-report, uważajcie na Nitra.
Daj wołta, Amar.
Czemu czekamy? O.
Ale jak
No bo-
Dawaj, Amar.
No dobra, jak troluję, kurwa.
XD.
Jak mamy Merghani, nie? Jestem przekonany.
Ja miałem swapera i nie troluję.
Bo nikt by za darmo Włodara nie zamienił, bo... <laughs> Jak chuj, jak chuj.
Słuchajcie, że jestem dobry.
Dobrze, nie żyjemy, nie odzywamy się, dziękuję.
<laughs> Swapper let.
Popper is dead.
Swapper kitę wyjeb.
Ja tutaj ponowne głosowanie, żeby wygłosować Amara.
Dobra.
Czemu kurwa? Czemu kurwa?
Bo jest poprzedniej, a nie było egzekutonera.
Ale, no dobra, no poszedł słab, ale to co to znaczy? No to chyba, że...
No.
Poszedł troll, nie.
No,
Dobra, Bagieta, głosuj.
Merghani specjalnie strollował Włodara, bo wiedział, że wszyscy na ciebie zagłosują.
Ale uważajcie na tego. Na Nitra, czy to nie było ostatnio Sedlepa?
Nie mógł być, bo on nie ma, nie ma egze.
Dobra,
Bo Kaleson, bo go chciał zwołtować, że ma tą rangę. I umarł, rozumiesz?
No spoko.
No.
Ty, Bagieta, wiem, że jesteś dobry gościu. Ty jesteś dobry gościu w tej rundzie.
Nitrozyniak, boss, wym bakietach, mama, nie przedłużaj.
Czyli wypierda ciebie, bo w tamtej rundzie się
Klikaj na siebie, tak.
No dokładnie tak, tak robię.
Jebać biedę, ja chcę sos. Noszę Fame Sicarios Król, Seven More, Seven Vale, tak jak w Tekken.
Sicarios Crew.
Crew. Weź ty kury nie masz.
Mam, na Pornhubie.
Mature.
Ciało Leży przy Communications.
Dobra. Nie mógł.
Wcześniej mnie ktoś szepował.
Nie mógł.
Byłem w laboratorium, byłem, chciałem robić.
Tak, idzie.
Tak.
Nie mógł to być Tuszol i Nitro.
To prawda.
Czyli jest albo Getomil, albo Remsuło.
Ja, dobrze, to już wspomnę. Nie, chwila, nie, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Kto, umarł ten?
To jest możliwe.
Czekaj, kto umarł? Z kim biegaliśmy? Adrianem.
Adrian umarł.
No to rozdzieliliśmy się na dół, bo mi się zaświecił task do robienia taki...
No,
radio miałeś ustawić. Klikacz z radiem. No ja to ustawiałem i obok był Adrian, on to robił. I Tuszol zgłosił ciała, ja go tam nie widziałem. On z nami nie biegł. I to było w tym samym momencie, bo ja robiłem taska. Ty musiałeś być na tasku i zgłosiłeś ciało.
Moim zdaniem to jest...
Czemu ja? Co za głos?
Albo Niter.
Ja, nie, Tuszol i Nitro to nie mogli być oni.
Tak, my mamy,
Nie mogli być. Nie mogli fizycznie tam być.
Ja bym coś mógł ale...
Dobra, okej, Bagieta, dobra, Bagieta to tak. Dwie rundy temu robiliśmy reaktory w ogóle, Łotasie. Ty robiłeś prawy, ja lewy. Więc nie wiem, czemu oskarżenie na mnie. Płytkorzu. A kwestia...
Ja bym wytepował Nitra.
Dlaczego ja?
A propos reaktorów, to ja robiłem prawy reaktor z Getomilem w sumie.
A Mars oskarżał kogoś, chyba Amarskiego.
Ostatni?
I ja już Sądziłem, że to może być self-report.
chyba.
Ale to nie
Nie, ale a czemu, nie, stop, czemu Dzinold uważasz, że to nie jest Tuszol?
Bo Tuszol i Nitro nie mogli tego fizycznie killa zrobić, bo byli cały czas przy mnie po lewej stronie.
No jak? Ale stary, on zgłosił cię. Widziałeś, że się rozstawaliśmy i obok mnie był Adrian.
Ale mnie kto, ja byłem kometę ku planety, ty przez teleskop i nagle mnie ktoś kurwa.
Igo,
Wiecie, ale to frag musiał być przed sekundą, bo Adrian żył.
Przepraszam, z kim ty byłeś?
To jest Remek jak chuj.
Kurwa! Głosujcie, uwierzcie mi.
Ale czemu? Jak robiłem taska?
Nie mogę tego powiedzieć dlaczego, ale sugeruję, że to jesteś ty.
Robiłem dwie rundy temu z tobą. A teraz odkryłeś, jak działa egzekucjoner zjebie, czy o co?
I sądzę, że to nie jest, bo mam jedny atut, dlaczego on go nie zajebał.
No dobra, to jest niemożliwe.
Ty masz atut wyciągane zęby, kurwa.
Dobra, dobra i dobra, kumam, stop, stop, stop. Ja kumam, co powiedział Getomil, ja cię zrozumiałem, to jest Remek. Ja skumałem, co powiedział Getomil, zaufajcie mi, że to jest Remek.
Remsuła!
Getomil tepnął się za Tuszola, tak? Getomil.
No tak.
Halo, Bagieta. Bagieta!
Nie, mnie nikt nie tepnął.
On, dobra. Bo powiedział, że jest, bo ja powiedziałem, że Getomil jest transporterem.
Nice.
O, ty kur...
nice,
Ej, rozumiecie, że słapnąłem
Ale czemu wy tasków nie robicie?
A, zaswapowałeś i on był impostorem.
Ciało zgłoszą.
Kubuś, Amar jest ogólnie clear, nie?
Amar jest ogólnie clear, będzie mi kurwa stała. Dawaj, Morkiman.
Ja się dlatego skapowałem, że to jest Remsuła, bo zamieniłem...
To nie
Tak.
Jak nie?
Zamieniłem Tuszola ze z tym.
Zawsze ktoś jest, kto ma zero.
Z Adrianem, a Remsuła powiedział, że...
Ale to jest niemożliwe, słuchaj, ty to... Ale tobie bardzo w tej... Albo nie będę...
Morka spingujcie.
Po co mam mówić? Po co cię mam obrażać? Po co cię mam obrażać?
No,
możliwe! Bo ten frag, ja go zająłem. Ale stary, nie mogłeś tepnąć trupa, rozumiesz?
Ale ja wcześniej tepłem...
On wcześniej tepnął Tuszola z Adrianem.